Witam serdecznie, nazywam się Barbara Szczerba, w autonomii Braci Lechickich mam na imię Róża i chcę opowiedzieć moją historię leczenia się.
O, bliżej, bliżej mikrofon.
A nie autonomii.
Na wstępie chcę powiedzieć, że to jest moja pierwsza w życiu prelekcja, także spisałam sobie wszystko, o czym chcę opowiedzieć, o tych różnych metodach samoleczenia się, do których sama doszłam i które sama stosuję. Około 15 lat temu zdiagnozowano u mnie raka ziarniszczaka, operacyjnie wycięto guza. Kilka tygodni później były komplikacje i znowu byłam operowana. W międzyczasie po pierwszej operacji skierowano mnie na leczenie chemioterapią, której nie wzięłam i pewno dlatego tu jestem. Coś kierowało mnie do innego leczenia. Wiedziałam, że moje życie zmieni się. Po diagnozie przestałam jeść mięso, po operacji odstawiłam ryby, ograniczam ryby, nabiał, ograniczam gluten, a od kilku miesięcy nie jem ziemniaków. Kiedy nabrałam sił, zaczęłam chodzić na tai chi. To jest gimnastyka, ćwiczenia qigongów, praca nad formą. Wszystko to pozwoliło złapać mi równowagę psychiczną, fizyczną. W końcu byłam pewna, że dobrze postępuję i wiedziałam, że obrałam dobrą drogę do dalszego leczenia. Wierzyłam w swoją moc kreacji. Obecnie ćwiczę jogę. Razem z moim mężem Danielem zaczęliśmy uczyć się uzdrawiania pranicznego. Przez kilka lat braliśmy udział w licznych kursach, warsztatach nauki tej starej sztuki. Jest to bardzo obszerny temat. Praca z energią, która odpowiednio kierując, leczy organizm, leczy ciało. Chcę powiedzieć, że nie jestem energoterapeutą. Tą metodę chcieliśmy poznać, aby samemu leczyć się. Aby poznać ją, no to trzeba iść na kurs. Kolejną metodą, którą praktykuję, to jest metoda doktora Gersona. Polega na tym, że trzeba stosować specjalną dietę, jak najmniej węglowodanów prostych lub je wykluczyć.
Codzienne picie wielu szklanek świeżo wyciskanego soku owocowo-warzywnego i oczyszczanie organizmu przez częste lewatywy z kawy. No i to jest wstydliwe, wyśmiewane, co w rezultacie zniechęca do stosowania tej metody. Jednak wszystko razem daje świetne rezultaty. Kupiłam wolnoobrotową wyciskarkę do soków, która jest ważnym elementem w mojej kuchni. Obecnie lewatywy robię rzadko, na przykład raz w miesiącu, wtedy kiedy czuję potrzebę. Natomiast soki piję dalej. Dieta już jest inna, nie unikam węglowodanów prostych. Stosuję posty przerywane od 12 do 17 godzin między posiłkiem wieczornym a porannym. I tu chcę powiedzieć z własnego doświadczenia, że w internecie można znaleźć sprzeczne informacje sugerujące, że długoterminowe stosowanie lewatyw prowadzi do dysregulacji układu pokarmowego i późniejszych problemów z regularnym wypróżnianiem się. Po bardzo wielu latach codziennego robienia lewatyw, kiedy zaprzestałam je robić, nie miałam takich problemów. Następny etap naturalnego leczenia to jest metoda George'a Ashkara. Oczyszczanie organizmu przez czyszczenie limfy, co powoduje, że organizm sam leczy się. Polega to na tym, że w sztucznie zrobionej rance na nodze pod kolanem wkłada się ciecierzycę. Codziennie rano ciecierzycę trzeba zmieniać. Na początku terapii należy ciecierzycę zmieniać 2 razy dziennie, rano i wieczorem. Później tylko raz dziennie. Takie oczyszczanie limfy zrobiłam najpierw w lewej nodze, później w prawej nodze. No i kolejny etap to jest
A jak długo robi się to oczyszczanie limfy?
utlenianie.
Jak?
To jest przyjmowanie MMS-a, mineralnego suplementu. Związek chemiczny 28% chlorynu sodu rozcieńczony w wodzie destylowanej umownie nazywa się MMS-em.
Piję go codziennie przez miesiąc, potem robię 2-3-miesięczne przerwy. Ważne jest, jak się go bierze. W proporcji 1 kropla MMS-u dodaje się do aktywacji 5 kropli soku z cytryny lub limonki lub rozpuszczonego kwasku cytrynowego. I po 3 minutach tak zrobioną miksturę rozcieńczam wodą i wypijam ją. A do tego popijam albo wodą, a jak mam, to świeżo wyciśniętym sokiem owocowym. W ciągu tych 3 minut po zmieszaniu MMS-u i soku z cytryny zachodzi reakcja chemiczna, w wyniku której powstaje dwutlenek chloru, który świetnie dotlenia moje komórki, niszczy trujące związki, bakterie, wirusy, patogeny, które nie lubią tlenu. Picie MMS-a zaczęłam od jednej kropli z 5 kroplami soku z cytryny i codziennie zwiększałam dawkę o 1 kroplę MMS-a i odpowiednio więcej kropli soku z cytryny. Najwięcej kropli MMS-a wypiłam 15 z 75 kroplami soku z cytryny i to było za dużo. Było mi niedobrze, miałam rozwolnienie, ale dużo piłam i wszystko później przeszło. Na następny dzień wzięłam tylko 10 kropli MMS-a i 50 kropli soku z cytryny. Co ważne, nie należy używać kupnych soków z kartonika czy z butelki, ponieważ zawierają one sztuczną witaminę C, która psuje całą kurację. Kolejna metoda to jest przyjmowanie soli mineralnych Schüsslera. Sposób ich wytwarzania to potencjonowanie soli mineralnych, co powoduje po ich zażyciu szybkie oddziaływanie w organizmie i jako środek mineralny wspierają leczniczo działanie komórek. Zarówno sole mineralne Schüsslera, jak i leki homeopatyczne korzystają z podobnych schematów wytwarzania, oznaczeń, stężeń i podobnie je zażywa się. Ponieważ obecny tryb życia jest niezdrowy. Żyjemy szybko, w biegu, w stresie, mało śpimy, pijemy alkohol, kawę, palimy papierosy, spożywamy mniej odżywczą żywność, przez co mamy niedobory różnych soli mineralnych i chorujemy. A kiedy ja choruję, mam ból gardła, stawów czy wysypkę na skórze, jest to sygnał od organizmu, że brakuje mi odpowiedniej soli mineralnej. Więc kiedy zażywam brakującą sol mineralną Schüsslera, choroba mija, następuje samoleczenie się.
Odpowiednie sole mineralne Schüsslera można zażywać zgodnie z miesiącem urodzenia się. Według chińskiej starej medycyny każdy znak zodiaku ma przyporządkowane organy, które potrzebują szczególnego wzmocnienia ich, ponieważ mogą stać się naszą słabością. Moim znakiem zodiaku jest koziorożec. Urodziłam się w styczniu, a to jest władca struktury szkieletu, w tym kości, stawów, kolan, zębów. Więc potrzebuję soli mineralnej numer 2, Calcium phosphoricum D6, po polsku fosforanu wapnia, aby wzmocnić swoje kości, wchłanianie wapnia i regenerację po urazach. No i ostatnia naturalna metoda mojej bajki samoleczenia się, którą stosuję, to jest hirudoterapia. Terapia polegająca na stawianiu pijawek na skórze. Jest to bardzo stara metoda, znana od ponad 3000 lat. Znawcy tematu o pijawkach uważają, że są to żywe laboratoria badania krwi. Pijawki po nakłuciu skóry, co jest bezbolesne, oceniają, jak można pomóc w zdrowiu swojemu żywicielowi. Z ich gruczołów ślinowych uwalniane są różne substancje lecznicze. Związki zawarte w ślinie pijawki przenikają do organizmu i wywołują szereg leczniczych zmian biochemicznych. Do dzisiaj nie zbadano wszystkich związków, jakie potrafi wytworzyć pijawka lekarska. Są to takie substancje o właściwościach na przykład przeciwzakrzepowych, przeciwhistaminowych, przeciwbólowych, antybiotyczne, regenerują skórę, komórki nerwowe. Nazywamy je inhibitory krzepnięcia krwi, zlepiania się płytek krwi, wzrostu mikroorganizmów, inhibitory proteinaz o działaniu przeciwzapalnym, neuroprzekaźniki takie jak serotonina, histamina, steroidy jak kortyzol, testosteron i dostarczają endorfiny. Ja po pijawkach mam zawsze świetny humor. Tych substancji jest bardzo dużo i nie będę wszystkich wymieniać. Jest wiele książek opisujących efekty działania substancji aktywnych wydzieliny ślinowej pijawki lekarskiej.
Hirudoterapia nie jest panaceum na wszystkie choroby, jednak leczy bądź wspomaga leczenie. Pierwsze stawianie pijawek lekarskich miałam w gabinecie kosmetycznym, gdzie przykładała mi pijawkę fizjoterapeutka. Wiedziała, gdzie ją przyłożyć, w jakie miejsce na ciele, a potem, kiedy pijawka sama odpadła, jak należy założyć specjalny opatrunek, co jest ważne. No i na zakończenie, to tak podsumowując,
A na jakiej podstawie, bo książki chciałaś pokazać, nie?
poznając i stosując przedstawione naturalne metody leczenia, stworzyłam moją bajkę samoleczenia się, która daje mi siłę, moc i zdrowie. Muszę dodać, że przyjmuję różne suplementy, biochelaty, sole mineralne, witaminy. Obecnie uczę się zielarstwa, poznaję moc ziół, sama je zbieram i suszę. Tutaj mąż chciał, żebym powiedziała, jak długo metoda Ashkara przeze mnie była dokonywana. Ja bardzo długo, bo trzymałam na lewej nodze przez rok cieciorkę i to samo po jakimś czasie, po roku zrobiłam na prawej nodze. No, to nie było takie mocno kłopotliwe, niemniej codziennie musiałam pamiętać, żeby zmieniać, kiedy wyjechałam za granicę, kiedy byłam pod namiotem, z cieciorką się kąpałam. To znaczy, to mi nie przeszkadzało w normalnym życiu.
A
Także dziękuję za uwagę.
książki chciałaś pokazać, w jakich się uczyłaś, kochanie.
Mąż, prawa ręka, asystent.
Tak jest. Tak, te wszystkie metody to były metody, które były... Albo chodziłam na warsztaty, na kursy, albo jak sama dotarłam, no to kupowałam książki, czytałam i na zasadzie takiej te metody stosowałam. Uzdrawianie praniczne, jest kilka książek, Cuda uzdrawiania pranicznego, podstawy leczenia energią naturalną. To jest bardzo obszerny temat, bardzo ciekawy i to się nie da w dwóch słowach powiedzieć, ale można dotrzeć do tego.
Kolejną metodą, o której mówiłam, to jest metoda doktora George'a Gersona, leczenie raka i innych chorób przewlekłych. To jest metoda, którą samemu ciężko stosować. Jeżeli ktoś jest w takim stanie, że potrzebuje opieki drugiej, trzeciej osoby. Na świecie są dwie kliniki, z tego co wiem, jedna w Meksyku, druga na Węgrzech. W Polsce też już to się propaguje, więc jak jest potrzeba, można dotrzeć do tej metody. No, wspaniała metoda, która jest mało znana, pokonać raka raz na zawsze, metoda absorpcji neutralnej infekcji George'a Ashkara, bardzo prosta. I tak jak jest prosta, tak jest bardzo skuteczna. Kupiłam sobie książkę i według instrukcji w książce tą metodę stosowałam. MMS, to pewno też jest znane. Kupiłam sobie też najpierw książkę, ją przeczytałam. Przełom, cudowny suplement mineralny, odkrycie XXI wieku, napisaną przez Jima Humble, który w tej książce opisuje, że MMS uleczał w Afryce ludzi chorych na malarię. Więc jest to udokumentowane, że ten MMS ma właściwości osoby, które miały malarię i były w bardzo złym stanie, po 2 dniach były zdrowe, więc coś mówi o tym fakt, że ten MMS leczy. No, sole Schusslera, sole mineralne Schusslera, no to mam kilka książeczek i za każdym razem, kiedy czuję potrzebę, to sobie zaglądam i szukam po numerach tych soli, bo łacińskie nazwy to trudno spamiętać. Także, no a o pijawkach to trzeba sobie, jak ktoś chce, poszukać albo w internecie, no albo sobie kupić książeczkę. Albo iść do fizjoterapeuty, który będzie to robił. Także dziękuję jeszcze raz za uwagę i kocham Was.
Dobrze, dziękujemy ślicznie tutaj Barbarze za prelekcję. Pierwsza informacja.